5 groszy, rocznik 1993, 150 tysięcy procent zysku w przeciągu 30 lat. Prawie największy procent zwrotu zysku na monecie tak zwanej portfelowej, obiegowej, najrzadszy rocznik 5 groszy 1993. 5 groszy 1993. Powracamy dość często do tej monety, ale ona cały czas idzie do góry. Za stan menniczy coraz więcej trzeba zapłacić. Teraz już pomiędzy 70 a 80 zł, dlatego z 5 groszy wzrost procentowy to jest 150 tysięcy procent zysku. Na czym tyle zarobicie, jak nie na groszowych monetach portfelowych, na żadnym złocie, srebrze. Oczywiście stany mennicze się liczą, ale tutaj macie skiny, stany mennicze po tyle. Sprawdzam tylko zaufanych sprzedawców, których ja znam od lat i wiem, że oni sprzedają w porządku monety. Nie mówię o ludziach, którzy się pojawiają raz na czas i mówią, że mają mennicze monety, bo to są osoby niesprawdzone. Można na licytacji wylicytować taniej taką pięciogroszówkę i też może się trafić stan menniczy idealny. Z obiegu raczej już tego nie znajdziecie, ale kto wie. Słuchajcie, tutaj macie na kup teraz. Ktoś opisuje stan drugi, stan trzeci i mimo wszystko sprzedają się te monety pięciogroszowe. 93 rocznik, jak tu widzicie, po 10-15 zł za stan drugi, trzeci, gdzie moneta na zdjęciu widać, że jest zniszczona obiegiem. Ja takich mam poodkładanych trochę, ale na chwilę obecną nie idzie już znaleźć w obiegu 5 groszy 93. Zresztą w komentarzach mi napiszcie, ile Wam zajęło czasu, a wiem, że są osoby, które do dzisiaj nie znalazły tej monety z obiegu. 5 groszy 1993 roku. Więc jest to moneta jak najbardziej inwestycyjna i warta zachowania. Ja wiem, ktoś tutaj napisze 5 groszy przedwojenne jest mniej warte niekiedy, bądź jest więcej warte, a też były duże nakłady. Nie mówię tam o roczniku takim szczególnym, gdzie jest nakład bardzo niski, ale przypominam, że przed wojną za 5 groszy można było kupić pół kilo worka, <laughs> pół kilo ziemniaków można było kupić. Idź teraz za 5 groszy, proszę ja Ciebie, i kup pół kilo ziemniaków w kiosku. Co kupisz za 5 groszy? Więc te monety są jak najbardziej, jak wiecie, nieszanowane, porozrzucane i zachowało się w stanach idealnych bardzo mało. Oczywiście woreczek menniczy tej pięciogroszówki 93, tutaj już macie skina, poszedł niedawno za 5000 złotych, czyli 100 sztuk za 5000 złotych, więc są to realne ceny dla kolekcjonerów, bo oczywiście osoba, która się tym nie interesuje, ma to głęboko, powie, że to jest dla niego warte tylko 5 groszy i jak ktoś zapłaci za 5 groszy 70 zł, to jest co najmniej delikatnie mówiąc niepoważny, ale kolekcjoner jak chce mieć monetę w stanie menniczym, no to <laughs> musi stanąć na głowie, żeby ją znaleźć, a na chwilę obecną ceny są takie, jakie są.
Także jak nie wiesz, w co zainwestować, to być może poszukiwanie monet 5-groszowych, gdzie nawet zniszczone sprzedają się po 10-15 zł, 5 groszy 93 roku, może ci przynieść jakąś inwestycję w przyszłości. Nie mówię, że teraz, ale jak te monety zostaną wycofane z obiegu, a ich czas zbliża się coraz bardziej z powodu rosnącej inflacji, więc wtedy być może ich cena wzrośnie dużo więcej. A ewenementem są destrukty 5 groszy 93 roku w slabie NGC, słuchajcie, na chwilę obecną ceny na to nie ma, ale jak na mój gust to dużo, dużo więcej ona będzie kosztować. Jeżeli ja ją miałbym sprzedać, to na pewno nie sprzedałbym jej taniej niż 1000 zł ze względów sentymentalnych. Jest to destrukt monety obiegowej 5 groszy 93 roku, jak widzicie, w idealnym stanie on nie jest, ale jest jednym z nielicznych destruktów z tego roku w slabie NGC. Dla mnie ma wartość wyjątkową. I tu dla porównania 5 groszy i 5 zł miniaturka, oficjalne bite przez NBP w 2008 roku. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego.